Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, Mokate Indywidualne Mistrzostwa Polski Kobiet, druga runda już za nami. Bardzo interesujące pojedynki, bardzo ciekawe partie. No i tak jak widzicie, tabelka przedstawia się niesamowicie wyrównanie. Aż tutaj połowa stawki zawodniczek to zawodniczki z jednym punktem, także każda z nich tak naprawdę można, może wskoczyć jeszcze na podium. Zresztą to dopiero dwie rundy, tak? Siedem rund jeszcze przed nami. Na prowadzeniu Klaudia Kulon dwa punkty na dwa, na drugim miejscu Karina Cyfka, która ma na pewno utrudnione zadanie, ponieważ podczas tego turnieju jest w zaawansowanej ciąży, także no naprawdę chylę czoła, że zdecydowała się zagrać ten turniej. No i jak do tej pory jeden remis i jedno zwycięstwo. Liderką turnieju dwa na dwa, doskonały start, start Klaudii Kulon, także ogromne gratulacje Klaudia, jeżeli to oglądasz, to trzymam kciuki. Można powiedzieć, że, że jesteś od dłuższego czasu Wielkopolanką mieszkającą w Poznaniu. Niezwykle sympatyczna zawodniczka, bardzo aktywna, także dzisiaj właśnie jej partię zobaczymy, jaką taką partię liderki. Klaudia wygrała swój pojedynek z Julią Antolak. Warto też dodać, że Klaudia Kulon w swojej kolekcji nie ma złotego medalu Mistrzostw Polski, także są, było, był brąz, było srebro, był złoty medal, ale w szachach błyskawicznych, warto to podkreślić, piętnaście na piętnaście w Katowicach te mistrzostwa się odbyły, ale tutaj klasyki to zupełnie inna sprawa, także no, gdyby tutaj Klaudia jeszcze przycisnęła, to jest duża szansa, żeby poprawić ten swój bilans, no i zdobyć to upragnione złoto. Także moi drodzy, partia Kulon-Antolak będzie na końcu. Teraz zacznijmy od ekspresowego przeglądu tego, co działo się na innych deskach. Bardzo interesująco było w, u debiutantki Honoraty Kucharskiej z Anną Kubicką. Honorata tutaj dostała naprawdę, można powiedzieć, wygrywającą pozycję. Zresztą zobaczmy, jaka, jak beznadziejne są tutaj te figury. Skoczek i wieża kompletnie nie grają. Też pozycja czarnych mocno rozbita. Jedynym atutem jest to, że mają pionka więcej. Tutaj Anna Kubicka do samego końca wierzyła, że tutaj gra o wygraną. Dopiero w pewnym momencie, dopiero teraz zdała sobie sprawę, mówiła tak podczas komentarzu na żywo, że tak naprawdę to ona musi walczyć w tej pozycji na remis, o remis. Nastąpiło posunięcie C trzy, jedyny taki ruch, który Może coś w tej, coś w tej pozycji ugrać. Po C trzy jest B bije C trzy, B bije C trzy. I tutaj trzeba było jednak zagrać posunięcie skoczek na B sześć. Ten ruch wygrywał. Widzimy, że wisi wieża. Jeżeli wieża odejdzie, to po prostu konsumujemy skoczka i konsumujemy wieżę. Jest szach. Bierzemy za chwilę wieżę. Gdyby nastąpiło C dwa, tutaj z atakiem na tą wieżę, to wieża może, może się spokojnie przesunąć na tą pole. Jeżeli nastąpi szach na D cztery, to król się przesunie na H jeden. I tutaj oczywiście po posunięciu w stylu hetman F dwa nie możemy zbić wieżą na F dwa, no bo jest promocja z wygraną. Ale tutaj wchodzi inny wariant, można dać szacha, król na G siedem, można dać kolejnego szacha, król się cofa i teraz już możemy zbić hetmana i pozycja jest wygrana. Także po skoczku B sześć tak naprawdę no nie ma co tutaj grać, ta pozycja jest wygrana. No poszło w partii hetman na D osiem, hetman na F osiem i tu myślała Honorata Kucharska, że po hetman C siedem po prostu będzie mieć kontrolę nadal nad tymi polami, ta wieża też tutaj nie wyjdzie. No i włączę do chwilę, za chwilę jakąś wieżę do gry, włączę skoczka i ta pozycja się sama wygra. Bardzo dobre posunięcie było C dwa, to znaczy inaczej, no takie perspektywiczne, które tutaj dawało jakiekolwiek szanse na to, że, że tą pozycję można uratować. Idea jest taka, żeby oddać pionka C i żeby skoczek po prostu wyszedł. Także mocno dotknęła tutaj Anna Kubicka, jeżeli nastąpiło w, w przypadku na, po posunięciu hetman bije C dwa, koń na D siedem i po hetman E cztery już no, zdecydowanie łatwiej się tą pozycję gra. Także wydaje mi się, że po prostu Honorata w tej pozycji, w wcześniejszej pozycji wypuściła tą, tą partię, no mogła się cieszyć, cieszyć ze zwycięstwa, a Anna Kubicka, tak jak sama powiedziała, no już dawno nie zremisowała w tak szczęśliwy sposób. Wieża E osiem, szach i po hetman G siedem tutaj oczywiście nie można brać skoczka, bo spada wieża w narożniku. Jeżeli nastąpi hetman bije G siedem, król bije G siedem, białe chwilowo z pionkiem więcej, ale po wieży D jeden, dokładne posunięcie wieża E trzy z taką ideą, żeby zagrać posunięcie wieża na A trzy i po koniu B dwa. A tutaj zawodniczki zgodziły się na remis. Także chyba sporo emocji było w, w partii Anny Kubickiej. Najdłuższą partię rundy rozegrała Patrycja Waszczuk z Kariną Cyfką. Patrycja po szczęśliwym zwycięstwie w poprzedniej rundzie niestety nie dała rady tutaj utrzymać remisu z Kariną Cyfką. Aż siedem godzin grały zawodniczki, także ponad siedem godzin. Także naprawdę morderczy pojedynek. Widzimy pozycję z różnobarwnymi gońcami. Ten król tutaj przywędrował aż do tego narożnika, żeby schronić się, żeby nie był, nie był szachowany przez wieżę. Czarne mają w, w tej pozycji dwa pionki więcej, przy czym są to pionki na jednej linii, także, także tak zwane pionki zdwojone. I partia zakończyła się takim obrazkiem. Nastąpiło wieża G cztery z atakiem na gońca, wieża E dwa i po wieży H, na H cztery nastąpiło C cztery. I tutaj po prostu zawodniczka podstawiła Patrycja Waszczuk. Po wieży na H trzy jest taki prosty atak z odsłon. Także wieża, wieża jest podbiciem, widzimy w tej sytuacji, widzimy też, że, wie, że goniec jest z podbiciem. Także no, Karina Cyfka no, udowodniła, że jest zawodniczką jednak bardziej doświadczoną. Na Patrycja, mimo całkiem dobrej partii, no niestety tym razem bez punktu. W kolejnym pojedynku spotkały się dwie bardzo doświadczone zawodniczki, Joanna Majdan po wczorajszym remisie i Jolanta Zawadzka, która chciała się po prostu odkuć za wczorajszą porażkę. No i to z górą, górą jednak Jolanta Zawadzka, legitymująca się wyższym rankingiem. Mamy taką końcówkę, wydaje się, że taką niewinną, można powiedzieć, że tutaj się jeszcze dużo, dużo może zdarzyć. Ta partia kończy się dosłownie za kilkanaście ruchów. Nastąpiło hetman B pięć, teraz wymieniać czy nie wymieniać? Białe się zdecydowały wymienić i po A bije na B pięć czarne mają swój atut w postaci pionka B, mają swój, białe mają swój atut w postaci pionka D. I teraz wydaje mi się, że tutaj słabe posunięcie wieża na B jeden, ponieważ wchodzi taki obrazek, skoczek na E cztery. No oczywiście tutaj nie możemy bić wieżą na B pięć, bo to skończy się po prostu takim pięknym matem poprzez skoczka F dwa. No i co zrobiły białe? Jeżeli białe w tej sytuacji wrócą wieżą na F jeden, no to i tak spadnie ten pionek, bo jest posunięcie skoczek F dwa, wieża F dwa i wieża bije E trzy. Czarne są lepsze. W partii tak nie nastąpiło. W partii nastąpiło posunięcie G trzy, spadł pionek na F dwa i po król G dwa. To też bardzo ciekawy obrazek, zobaczcie sobie, dwa skoczki, taki dwa skoczki, tak, bardzo rzadko coś takiego widzimy. Czarne odeszły skoczkiem na C trzy, teraz tak, wisi wieża i wisi skoczek w tej pozycji, coś trzeba zrobić. No i wieża odeszła na pole F jeden w tej sytuacji. Skoczek z kolei, nie, czarne nie chciały iść na taką pozycję, czyli tak i tak. Tutaj uważały, że te, te szanse są jeszcze na remis dosyć spore. W partii poszło skoczek D trzy, także tu mamy kolejny ciekawy obrazek. Przed, przed chwilą mieliśmy kwadrat skoczkowy, teraz mamy taką linię prostą, na którym usytuowane są skoczki, także ciekawie. I po skoczek, skoczek na E pięć, skoczek bije E pięć, D bije E pięć, wieża bije E pięć i po król F trzy, B cztery i czarne zwycięsko wyszły z tego, z tego pojedynku, także myślę, że Joanna Majdan na pewno może mieć duże pretensje do, sama do siebie, bo spokojnie mogła tutaj w tym, w tym pojedynku powalczyć, może nie o zwycięstwo, ale remis był no, takim najbardziej sprawiedliwym wynikiem, także No, dziwne zaskoczenie, no ale tak to czasami bywa, może jakieś emocje, może nie do czas. Także zobaczmy kolejny pojedynek. Monika Soćko nie ma łatwego zadania. W pierwszej rundzie nie przebiła Julii Antolak, w drugiej rundzie nie przebiła Alicji Śliwickiej. Pozycja równa materialnie, gra odbywa się na skrzydle królewskim oraz w centrum. No i ta partia przebiegła w taki sposób, że Alicja Śliwicka wieża z E na D osiem, tutaj żeby stworzyć nacisk na pionka D, poszło skoczek E cztery, hetman na A cztery i ta pozycja się jeszcze bardziej uprościła. Tutaj za chwilę się figury powymieniają. Wymiana, wymiana i po hetman C dwa po prostu Alicja Śliwicka przeszła do końcówki wieżowej, którą obliczyła, że spokojnie zremisuje. Po wymianie, po wymianie Monika Soćko chwilowo z pionkiem więcej, ale pionek zostanie zablokowany i po F pięć dwie, dwa, dwie obrony ze strony białych, dwa ataki ze strony czarnych i po posunięciu wieża. Tutaj zawodniczki jeszcze trochę pograły, ale ta pozycja, ta partia skończyła się remisem. No dobrze, i na sam koniec partia liderki Klaudia Kulon z Julią Antolak. Klaudia Kulon wczoraj wygrała, także w dobrym humorze przystępowała do partii, ale w takim samym nastroju też Julia Antolak po dobrym, dobrej partii z Moniką Soćką i po remisie. Partia rozpoczęła się od posunięcia D cztery, skoczek F sześć, goniec G pięć, atak Trąbkowskiego, bardzo popularny debiut, między innymi tutaj reklamowany przez Kamilę Plichtę, który nagrał na ten temat kurs. D pięć i tutaj nastąpiła linia goniec bije F sześć. Tutaj można też zbijać pionkiem z E bije na F sześć. Pozycja sprowadza się do bardzo strategicznych układów. Po G bije na F sześć jest posunięcie E trzy. Czarne odpowiadają tutaj od razu naciskiem na C pięć i białe D bije, D bije na C pięć. Czarne grają posunięcie E sześć i tutaj Klaudia odpo- odpowiedziała posunięciem skoczek F trzy. Główną linią jest zagranie posunięcia C cztery, ale tutaj też może się to sprowadzić do takiej końcówki, której z pewnością nie chciała grać, czyli po D bije C cztery można tutaj grać hetman bije D osiem, można spróbować hetman na A cztery. W tej końcówce po hetman bije D osiem myślę, że nie ma za bardzo czego szukać. Król bije D osiem, goniec bije C cztery i goniec na C pięć. Wydaje mi się, że koło równości jedynym atutem białych jest, są te zdwojone pionki. Także w partii poszło posunięcie skoczek F trzy, odbicie pionka, goniec E dwa, skoczek C sześć i po roszadzie, po roszadzie. Myślę, że obie zawodniczki, no już jak to się mówi, zaczęły tutaj grać na głowę, nie używając już jakiegoś przygotowania debiutowa, tak, debiutowego, tak, tak sądzę. Przy czym no, główne, główne plany pewnie dla obu były znane. Po C cztery nastąpiło posunięcie D cztery i tutaj ruch, którego się Julia Antolak nie spodziewała, raczej myślała, że tutaj nastąpi jakieś bicie. Nastąpiło posunięcie B cztery i ten wariant mógł się sprowadzić do tego, że po goniec bije B cztery grano by taką pozycję. Białe miałyby bardzo mocne centrum i no, chyba ta pozycja Julii się nie podobała. Także wydaje się, że ta gra jest bardzo przyjemna, mocne centrum, słabości pionkowe, powinno się dobrze grać. Dlatego tutaj zdecydowała się na wariant D trzy, oddanie tego pionka i po B bije C pięć, D bije E dwa, hetman bije E dwa, białe są przez chwilę z pionem więcej. Następuje hetman E siedem, nie ma jak z tego pionka bronić, także to było tylko chwilowe oddanie pionka. Skoczek C trzy, hetman bije C pięć i tutaj sama zawodniczka w studio, Klaudia, podkreślała, że kusiło ją, żeby grać tutaj posunięcie hetman B dwa z naciskiem na pionka B siedem, z naciskiem na pionka F sześć, ale jak mówi swoim juniorom, żeby właśnie rozprowadzać figury niegrające i taką figurą z pewnością jest wieża, wieża A jeden. Także poszła wieża z A na B jeden. Hetman F pięć. Ten ruch wydaje mi się, że jest niedokładny. Można było zagrać inaczej. Można było zagrać wieża D osiem. Ten hetman tutaj będzie bronił tak dosyć dziwnie króla, ale no jest to, jest to i obrona, i jest jednocześnie atak, bo będzie patrzył na króla. W tej sytuacji można było zagrać właśnie posunięcie wieża D osiem i po wieża B pięć hetman mógłby się właśnie w ten sposób schować, ewentualnie tutaj pomagać w atakowaniu króla. Jeżeli gramy posunięcie hetman na F pięć, no to tak jakbyśmy troszeczkę stracili tempo, ponieważ no, ta wieża nie jest, nie jest na polu D osiem. Tylko pytanie, czy ta wieża będzie szła na D osiem? Być może Julia Antolak w ogóle nie planowała stawiania wieży na linii D, tylko planowała postawić wieżę na linii G. Także to już, to już kwestia takich dywagacji. W partii właśnie po hetman F pięć, hetman G sześć i tutaj taki prze, przedziwny manewr, można powiedzieć, Klaudii Kulon. Sama chyba nie za bardzo w ten manewr wierzyła podczas partii, tak przynajmniej z tego, z tego co słyszałem podczas analizy w studio. Zagrała posunięcie skoczek H cztery i po hetman G siedem poszło wieża H pięć. I tak możemy sobie zadać pytanie, po co ta wieża tutaj poszła, tak tutaj nie stwarza żadnego jakiegoś konkretnego ataku. Wydaje mi się, że po prostu no, tu jest jakaś presja, która, którą chciała stworzyć po prostu na przeciwniczce, a Klaudia jest zresztą bardzo aktywną zawodniczką, także taki ruch no jest z pewnością jest w jej stylu. W partii poszło posunięcie F pięć. Gdyby szło coś takiego spokojniejszego w stylu goniec D siedem, to Klaudia mogła dalej tą partię potoczyć w ten sposób, że F cztery król H osiem, hetman B dwa z groźbą skoczek na E cztery, tutaj zresztą też pionek wisi. I po posunięciu F pięć jest takie włączenie kolejnej figury do gry, także wieża F trzy, na przykład skoczek E siedem i wieża H trzy. No także ten układ jest no, przedziwny, prze, bardzo oryginalny można powiedzieć. No i wydaje mi się, że, że dosyć mocny jest nacisk i presja na figury czarne. W partii poszło co innego, poszło posunięcie F pięć, wieża C jeden, król H osiem standardowo po to, żeby tutaj wieża się wmontowała.
I białe odpowiedziały skoczkiem na F trzy. Widzimy, że ta wieża tak troszeczkę tutaj się jednak w tej pozycji zagubiła. W partii poszło F sześć, wieża D jeden wróciła wieżę na linię D, na linię otwartą i wieża na G osiem, jest groźba mata. Widzimy, że wieża pomaga hetmanowi, grozi mat na G dwa. G trzy i poszło posunięcie E pięć i na wieżę H cztery. Tutaj bardzo Klaudia bała się tego takiego posunięcia skoczek na E siedem. Tu wydawało jej się, że po prostu ta wieża stąd nie zdąży wyjść. Na przykład gdyby poszło posunięcie takie, próba uwolnienia poprzez C pięć, no to ten, ta wieża chce się tutaj przemieścić, no to jest odpowiedź F cztery. I groźba jest taka, że skoczek G sześć i jak wieża pójdzie na H pięć, to goniec na G cztery. Bardzo, bardzo nieprzyjemna. Okazuje się, że jednak tutaj się wszystko zgadza białemu kolorowi. Po skoczek E siedem można zagrać skoczek D pięć i po skoczku G sześć wieża H pięć. Widzimy, że ta wieża weszła i coś nie może wyjść z tej pozycji. I na posunięcie F cztery skoczek H cztery. Tu oczywiście no, trzeba zapobiec tej groźbie gońca, gońca na G cztery. Także po skoczku na H cztery skoczek bije H cztery i po wieża bije na H cztery. Trzeba tutaj odpowiedzieć czarnymi F bije na G trzy i po H bije na G trzy. No myślę, że białe, białe są w miarę ok. Po gońcu G cztery hetman D trzy i goniec D jeden. I tutaj też bardzo ważne posunięcie, że my tego, tego, tego gońca nie odbijamy, tylko tak jak tutaj już pokazałem wcześniej, gramy posunięcie skoczek na F sześć. No i teraz, jeżeli hetman to przyjmie, no to jest mat czy to hetmanem, czy to wieżą, a jeżeli tego nie przyjmie, no to jak wieża sobie gdzieś tam odejdzie, no to jest jeszcze gorzej, bo to znaczy jest tak samo źle, wieża bije H siedem. Ewentualnie można rozpatrywać jakieś odejście gońcem, ale to cały czas jest, jest problem. No, także mocna kopyta, skoczek bije F sześć. Wydaje mi się, że zawodniczki tego nie widziały. Nastąpiło posunięcie F cztery i tutaj Klaudia się ucieszyła, ponieważ no, ten skoczek pomoże tam w, w ataku na tamtej, na tamtej stronie, na stronie królewskiej. Poskoczek E cztery, F bije G trzy, H bije G trzy. Nie można grać od razu posunięcia goniec na G cztery, bo jest wieża bije G cztery, hetman bije G cztery i widełki poprzez konia F sześć i białe odbijają jakość i tego pionka sobie wzięły na, na, na polu F sześć. Poszło w partii posunięcie goniec F pięć, także najpierw zrzucenie tego skoczka, goniec też bardzo ładnie pomaga na H siedem i poskoczek na D sześć jest właśnie to wmontowanie się na pole G cztery, przy czym już nie widzi, widzimy, że nie ma bicia na F sześć, także to jest ta korzyść. Tutaj Klaudia miała ogromne dylematy, ponieważ jeżeli ten goniec tutaj zwiąże tą pozycję, to grozi chociażby posunięcie E cztery i dołożenie skoczka z ogromnym naciskiem na, tego, na tą figurę. Jak na, z tym poradziła sobie zawodniczka? No na pewno nie ruchem koń E pięć, tutaj przypadkowo to nacisnąłem. Poradziła sobie ruchem C pięć, tak było w partii.
I jeżeli poszłoby takie posunięcie, no to jest sprytne posunięcie hetman na C cztery. I tu widzimy, że hetman schodzi z tej, z tej groźby, jednocześnie atakuje pionka, a jeżeli goniec czy tam pionek weźmie na F trzy, to jest posunięcie koń F siedem. Widzimy takiego, może nie mata zduszonego, ale pozycję, po którym trzeba oddać hetmana. Hetman bije F siedem. Także C pięć było z pewnością zaskakujące. Nastąpiło goniec na E sześć. I teraz typowe w takich pozycjach, czyli, czyli tutaj jak już pionka H nie ma, to można tą wieżę, która jest bezużyteczna na linii D, dobra, ale no nic konkretnego tu nie, nie robi, można spróbować wmontować do ataku poprzez wieżę H jeden, czyli wieża H jeden i z mocnym naciskiem na H siedem. Dlatego nie dziwi posunięcie król G dwa, hetman E siedem, hetman C dwa, kolejny nacisk na H siedem, tu widzimy i wieża, i hetman atakują w tą stronę. Po wieża G siedem, wieża H sześć, goniec G cztery i tutaj bardzo dobre posunięcie koń F pięć, które po prostu upraszcza pozycję, a białe tutaj dominują w tym, w tym układzie. Po goniec bije F pięć, hetman bije F pięć, hetman bije C pięć, wieża z D na H jeden, podsumujmy. Białe mają w tej pozycji chwilowo pionka mniej. Zawsze mogą tego pionka odbić. To nie jest jakiś wielki problem. Także jak ten pionek spadnie, no to tak naprawdę okaże się, że kłopotem tutaj w tej pozycji jest to, że król jest słabo broniony, a ten król, no temu królowi tak naprawdę nic nie grozi. Także hetman wrócił do obrony i po wieża bije F sześć, wieża A na G osiem, teraz już w pionkach równo, no ale no widzimy, że te dwie wieże uderzają w pionka, który jest broniony przez pionka, a te figury tutaj uderzają w pionka, które muszą być bronione, który musi być broniony po prostu przez figurę. Dodatkowym problemem są wyskoki skoczka, tak? Może nie koń G pięć od razu, ale jakiś koń D dwa, koń E cztery, jakiś koń H cztery. Tutaj jest naprawdę sporo możliwości. Wieża H sześć jest kolejny atak, wieża na F, na F osiem i tutaj, no nie wiem, czy to było podstawione, czy nie, w każdym razie tutaj w tej pozycji można, Klaudia Kulon bierze materiał, czyli hetman broni jednocześnie punktu H siedem i hetman broni wieży, no i nie rozdwoi się, nie ma takiej opcji. Wieża bije H siedem, wieża bije H siedem i jeszcze raz wieża bije H siedem, no i tu widzimy, że po zbiciu następuje posunięcie hetman bije F osiem. Jest teraz pionek więcej po stronie Klaudii, przy czym Klaudia ma trzy na jeden na skrzydle królewskim, a jeden na dwa na skrzydle hetmańskim. Takie pozycje też da się wygrać. Hetman na G osiem, szach, hetman na G siedem. Białe próbują sobie zostawić w tej bardzo ciężkiej pozycji dla króla swoją mocną figurę, czyli hetmana.
I tutaj troszeczkę mnie dziwi, zdziwiła ta decyzja hetman E siedem. Nie wiem, czy to jakieś kłopoty niedoczasowe, czy, czy, czy no raczej nie, nie było to celowe. Po hetman E siedem po prostu leci kolejny pion. Można było zagrać po posunięcie król H siedem. No i białym nie jest tak łatwo realizować tą przewagę na tej stronie. Trzeba by było jakoś mądrze skoczka wmontować może na G pięć. No przy czym oczywiście tutaj cały czas gra na wyniki dla białych, albo to wygrają, albo zremisują. Po posunięciu, o tutaj właśnie ten wariant widzimy, po posunięciu hetman na E siedem wydaje mi się, że to już jest kompletnie wygrana. Hetman bije siedem, hetman bije siedem, koń E pięć i trzy do zera w pionkach na tym skrzydle, dwa do jednego dla przeciwnika na tym skrzydle. Także te pionki zostaną tutaj powstrzymane, te pionki dojadą. Koń D pięć, koń F siedem szach, tutaj atak na pionka, pionek się odsunął i widzimy takie widełki, które na razie jeszcze nic nie zarabiają, bo pionek idzie tutaj. I po A cztery propozycja teraz wejścia do, po E cztery jest właśnie propozycja wejścia do takiej końcówki, że koń bije B sześć i jeżeli na przykład czarne zbiłyby tego pionka, to widzimy, że tutaj też kompletnie wygrana, ponieważ tu już się zrobiło jeden do jednego, czyli czarne nie mają to przewagi, a tu jest dwa do zera, czyli te pionki można pchać do przodu. Tutaj Julia Antolak poszła na niesymetryczną pozycję, także zbiła na A dwa, no ale to i tak nie ratuje. Następuje skoczek na A cztery. Tutaj też chodzi o to, że jeżeli zagramy posunięcie w stylu F cztery, no to skoczek C trzy, no i tego pionka można dalej pchać. Po prostu Klaudia Kulon nie chciała do tego dopuścić, także skoczek A cztery jak najbardziej dobre posunięcie. I zobaczmy, jak ta partia się skończyła. Koń B cztery, F cztery, po koniu D trzy. Pionki zaczynają tutaj jechać. Skoczek szachuje, a król się podwyższa. Szach, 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 szach. Tutaj jeszcze była taka opcja, można było spróbować zagrać posunięcie skoczek E pięć. Oczywiście marzeniem czarnych jest oddanie skoczka za trzy pionki. To i tak jest przegrana. Po F bije E pięć, król bije E pięć, skoczek C trzy. Jeżeli oczywiście tutaj skoczek by popełnił błąd, no to, to akurat już jest, ta pozycja już jest remisowa. Skoczek z królem, brak materiału, brak materiału i ta pozycja nie jest wygrana dla koloru białego.
Brak materiału.
Ale jeżeli tutaj wrócimy do tego momentu i po tym, po tym zagramy posunięcie skoczek C trzy, to A cztery nie bijemy, gramy G cztery, A trzy i potem, jeżeli oglądaliście końcówki pionkowe, to kojarzycie taką pozycję, że ten pionek już się staje nietykalny, bo ten ucieka. Także to jest już wygrana. Także tutaj już nie było co zbierać. Nastąpiło skoczek E trzy i pionek dał szacha, dojechał do siódmej linii. I tutaj mamy pozycję wygraną, bo wystarczy zagrać chociażby posunięcie G cztery, ten skoczek tego zbić nie może, a jeżeli skoczek będzie próbował chodzić po tych polach, no to zaraz mu to pole zabierzemy, czyli zagramy e, chociażby taki ruch.
I po skoczku D sześć możemy pchać kolejnego pionka w ten sposób. Także no, po zbiciu oczywiście robimy promocję hetmana i wygrana. Także Klaudia Kulon w pewnym, w pewnym takim stylu solidnym, można powiedzieć, wygrała z mocną przeciwniczką, z Julią Antolak. Jako jedyna posiada dwa na dwa i w kolejnej rundzie zagra z Alicją Śliwicką, także też zawodniczką, która no raczej jest do tego młodszego pokolenia. Warto tutaj dodać, że Alicja Śliwicka dzisiaj zremisowała z Moniką Soćko, także no, zobaczymy, czy, czy Klaudii uda się przełamać kolejną zawodniczkę, a jeżeli tak, no to będzie naprawdę poważnym kandydatem do złotego medalu, czego jej serdecznie życzę. Także moi drodzy, subskrybujcie kanał, udostępnijcie te nagrania i życzę wszystkim powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, cześć.